No i wisienka na torcie, czyli dzisiejsza rozprawka. Moim zdaniem mieliście naprawdę super tematy, szczególnie ten pierwszy i właśnie do tego pierwszego tematu podam wam taki przykładowy schemat, no bo nie będę pisał całej rozprawki. Jako tezę można było tak naprawdę, tak jak zresztą zawsze, dać praktycznie cokolwiek, na przykład, że ludzie szukają na nadziei w różnych źródłach, czerpią nadzieję z różnych źródeł, coś takiego. I teraz zrobimy sobie naraz lekturę obowiązkową, utwór literacki i dwa konteksty, bo tyle, ile lektur pasowało do tego tematu, to się w głowie nie mieści, bo tak, mieliście Księgi Hioba, mieliście literaturę obozową, Inny Świat, Zdążyć przed Panem Bogiem, opowiadania Borowskiego, Dżuma, też zajebisty przykład. I tu każdy z tych utworów można było dać i na miejsce kontekstu, i na miejsce lektury obowiązkowej, i na miejsce utworu literackiego, także naprawdę wybór był ogromny. No i wiadomo, że bohaterowie z tych utworów, każdy z nich czerpał tę nadzieję skądś indziej, więc idealnie nam się to wpasowuje w tezę. Podsumowanie to jest tylko piszesz tam, że teza ci się potwierdziła i że jest ok. I tyle wystarczyło. Możesz napisać w komencie, do czego wy się odnieśliście i czy ogólnie dobrze wam poszło. A teraz zapraszam cię na właśnie trwający stream na czerwonej platformie, który przygotuje cię do matury z matematyki na dzikiej matematyce. Tyle w temacie.